Na początku wyobraź sobie największą doznaną krzywdę, jaka cię w życiu spotkała. Drugie, wyobraź sobie sytuację, przypominając sobie swoją największą winę. Słowo dzisiejszej niedzieli, Bóg przez te czytania jednoznacznie mówi nam o przebaczaniu i też o proszeniu o przebaczenie. To nie jest łatwa rzeczywistość, bo przebaczenie przeważnie dotyka bardzo trudnych obszarów życia. Jak coś jest błahostką, to nie pamiętamy, machniemy ręką, a tam, gdzie mowa o przebaczeniu, to nie można machnąć ręką, nic się nie stało. Nie można obejść tego tekstu. Pierwsze to jest, że ta przypowieść o nielitościwym dłużniku i o miłosiernym Panu jest historią relacji twojej i twojego Boga. Tyle razy mówimy, że Bóg nas kocha. Bardzo często jest to dla ludzi jakiś taki slogan, że miłość Pana Boga jest stała, niezmienna, wierna. A to jest bardzo istotne, żeby to naprawdę przyjmować i tym żyć, i to głosić potem, że Jezus nie patrzy na ciebie przez to, że jesteś upaprany w to tym czy tamtym, zamieszany w to czy tamto, ale On patrzy na ciebie z miłością. Upadasz, niewierny jesteś, niewierna. I nikt z nas nie jest godzien, aby stać przed Bogiem. Nikt nie jest godzien, żeby przychylność Boga sobie zyskać. Jesteśmy niewolnikami. Nie jest tak, że bardzo często upadasz w ten sam grzech? Nie jest tak, że mijają lata, a ty co spowiedź, to to samo. Słuchajcie, w jakim sensie trzeba powiedzieć, może Bogu dzięki, bo tak jakby ktoś się zbliżał do 50, a już po 70, gdyby był, i za każdym razem co spowiedź to inne grzechy, to ta wyobraźnia by musiała być ogromna, nie? Więc z jednej strony może dobrze, że tak jest, nie? A z drugiej strony widzimy, jak jesteśmy słabi i czego potrzebujemy.
Bożej kary czy Bożego miłosierdzia? Tego, żeby usłyszeć po raz kolejny, setny, tysięczny, idź i nie grzesz więcej. I Bóg mówi to idź i nie grzesz więcej i wie, że za chwilę zaś przyleziesz, nie? No ale On taki jest. Czy chcemy, czy nie chcemy, Bóg jest miłosierny. I niech nikt nie zmienia tego. Przyznam, że jakoś tak mnie boli, kiedy słyszę czy czytam różne komentarze ludzi, teksty, wypowiedzi, nieraz i kapłanów, którzy mówią, że za dużo się w Kościele mówi o miłosierdziu. Za mało się mówi o miłosierdziu. Za mało, bo się nie rozumie miłosierdzia. Popatrz, żeby być człowiekiem przebaczającym, muszę doświadczyć przebaczenia. Jak nie masz tego doświadczenia, że ciąży nad tobie wina, kara, odrzucenie, to nie przebaczysz drugiemu. Wydaje się, że mamy problem z rozumieniem grzechu. Przekroczyłem przykazanie Boże. No to oddałem, bo poszedłem do konfesjonału i powiedziałem, co do liczby jeszcze, nie? Że 4 razy powiedziałem sprawiedliwie? Została mi wymierzona pokuta? To jesteśmy kwita, tak? To jest niechrześcijańskie rozumienie spowiedzi. Nikt z nas nie jest w stanie oddać Panu Bogu za to, co my zrobiliśmy. Problem chyba polega na tym, że nie widzimy siebie, że to my jesteśmy naprawdę tymi niewolnikami i skazańcami i nie rozumiemy Jezusa. Przecież się poprawiłem, to musi być niebo. No przecież przeprosiłem, to przecież już jest wszystko na zero, a może na plus. Chyba musimy prosić Pana Jezusa, żeby tak wstrząsnął nami, żeby tak dał nam takie poznanie, jak wielka jest nasza wina wobec Niego i że nie jesteśmy w stanie niczym tego naprawić. Bo przyszedłeś na mszę o uzdrowienie, bo siedzisz teraz przed komputerem i oglądasz, modlisz się z nami, bo dzisiaj nie popełniłeś grzechu, to ci się coś należy? A co ci się należy? Ta przypowieść pokazuje wielką miłość Pana Boga. Słuchajcie, 10 tysięcy talentów jest chłop winien swemu panu. My w polskiej wersji mamy, że to jest sługa, a tam jest w oryginale słowo niewolnik.
Więc niewolnik, tak, czyli taki sługa, który rzeczywiście jest całkowicie na usługi, tak, już nie ma jakby, nie, ten niewolnik przychodzi i mówi, daruj mi, a oddam tobie, no śmiechu warte. Przecież ten król mógłby parsknąć śmiechem. Chłopie, co ty mi oddasz? Ile on jest dłużny? 10 tysięcy talentów. Talent to 6 tysięcy drachm bądź denarów, a denar to dniówka. Więc jeden talent, tak, to jest 6 tysięcy dni roboczych. Razy 10 tysięcy matematycy, albo komóreczki idą w ruch, nie? I to nie jest ważne, czy rzeczywiście można by mieć taki dług. Tylko w Ewangelii tu chodzi o coś takiego, że ten człowiek nie jest w stanie, choćby nie wiem, co robił, choćby nie wiem, jak pracował do śmierci, nie jest w stanie, ani nawet jego dzieci, ani jego wnuki, ani jego prawnuki, gdyby harowali do swojej śmierci, każdy z nich, rodzina nie jest w stanie zapłacić długu. No nieźle sobie używał, nie? Ten niewolnik, ten sługa. I on prosi, miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. W oryginale tam jest bądź wspaniałomyślny, czyli okaż mi miłosierdzie, bądź cierpliwy dla mnie, a oddam tobie. Oddasz. Chłopie, oddasz. I to jest Ewangelia, że nie jesteśmy w stanie oddać Panu Bogu, ani nie jesteśmy w stanie nic Mu dać nawet za rozgrzeszenie, za to, że nam odpuszcza grzechy. Idziesz do spowiedzi, otrzymujesz pokutę i wielu ludzi w ogóle nie rozumie, po co to jest. No zrobiłeś źle, to trzeba odpokutować, czyli co, zapłacić, tak? No to jak tak podchodzisz do tematu, że trzeba odprawić pokutę, boś zrobił źle, to to nie jest po katolicku. Nie dasz rady odpokutować, nie dasz rady naprawić. Jak zepsułeś, to jest zepsute. A co ty możesz zrobić? Pokazać Bogu, że Go kochasz. Pokazać Bogu, że chcesz być razem z Nim. I temu służy pokuta.
Potrzebujemy miłosierdzia. Czy nie jest tak, że idziesz do spowiedzi i modlisz się: Boże, żeby ksiądz był łagodny, albo żeby dużej pokuty nie dał, bo co ja zrobię potem, jak mi tak dowali? Albo Panie, najlepiej, żeby organy grały i jeszcze głuchy ksiądz, żeby był przysypiający, bo tak zmęczony, nie? No to jeszcze ta druga wersja by jeszcze była do przeżycia, tak? Ale chodzi o to, czego oczekujemy w tym wszystkim i czego czasem się boimy przy spowiedzi. Sprawiedliwości, która zabije. I temu papież Franciszek mówi do nas, księży, o tym, żebyśmy byli bardzo miłosierni. I nie mają racji ci, którzy mówią, że za najcięższe grzechy musi być najcięższa pokuta. To jest głupie, jak ktoś tak mówi. Im cięższe grzechy, tym człowiek bardziej potrzebuje miłości. I to miłość Pana Boga sprawi, że się człowiek zmieni. Pokuta nie jest karą, pokuta nie jest tym, narozrabiałeś, to teraz to zmień, spróbuj to wynagrodzić. Nie jesteśmy w stanie wynagrodzić. Jak kogoś skrzywdzisz, jesteś w stanie mu wynagrodzić? Złości, które były, może choroba, czy nerwy, które się pojawiły. Jesteś w stanie to naprawić? Nie. Ale przez nawrócenie jesteś w stanie pokazać temu człowiekowi: słuchaj, zależy mi na tobie. Słuchaj, naprawdę cię kocham. Słuchaj, próbuję iść z tobą. To jest to miłosierdzie Boże. Taka jest Ewangelia. Jeśli tylko powiesz: Boże, bądź wielkoduszny, czyli miej cierpliwość nade mną. Nie, nie, nie dam rady Ci oddać, ale będę nowym człowiekiem. Stracone chwile modlitwy, stracone chwile jakiejś krzywdy wyrządzanej innym ludziom. Nie dasz rady, ale możesz żyć na nowo, gdy przyjmujesz Boże miłosierdzie. Wielu ludzi dzisiaj ograbia Ewangelię. Jakieś dodatkowe warunki, wymagania dla tego, by otrzymać odpuszczenie grzechów. Ewangelia jest prosta. Każdy, który przychodzi, otrzymuje przebaczenie. Ten fragment dzisiejszy to jest z Ewangelii Mateusza, ale kiedy byśmy wzięli Ewangelię Łukasza, To tam jeszcze więcej jest tekstów o miłosierdziu. Mamy o kobiecie, która ocierał swoimi włosami nogi Pana Jezusa. Mamy przypowieść o ojcu i dwóch synach. Obaj są draniami. Tam nie ma o złym synu i o sprawiedliwym synu. Ten drugi syn z przypowieści, tak zwanej przypowieści o synu marnotrawnym, to jest błędny tytuł. On jest gorszy niż ten marnotrawny, bo tamten drugi jest przy Bogu, przy Ojcu, bo mu się to opłaca. On go nie kocha. To ten pierwszy zaczyna kochać, tak? Ale kiedy on kocha ojca swojego? Kiedy doświadcza miłości ojcowskiej. I popatrz, jak bardzo szkodliwe dla ewangelizacji, dla zmiany świata jest głoszenie, prawda, że będziemy cały czas walczyć z grzechem, cały czas wypominać ludziom grzech. Nawet na plakatach, na banerach, to się teraz robi modne. Im mocniejszy tekst i jeszcze Słowo Boże, tak? Wyrwane z kontekstu dotyczące różnych zachowań mężczyzn, kobiet, tak? To dlaczego jesteś dzisiaj w kościele? Przecież w Starym Testamencie też jest napisane, że trzeba szabat obchodzić. Chłopy, kaj macie pejsy? Już nie zapytam, ilu tu jest obrzezanych. Rozumiesz, że to nie tędy droga. Jeżeli jakaś kobieta ma przypadłość kobiecą, okres, to dlaczego siedzi w kościele? I mam nadzieję, że nie gotowałaś dzisiaj obiadu, bo nie wolno ci tego robić, nie? No to albo bierzemy wszystko w pakiecie, albo wcale, tak? Trzeba popatrzeć na wszystko przez światło krzyża i zmartwychwstania, a nie wyrywać w głupi sposób teksty ze Starego Testamentu, wykazując ludziom grzech, a nie dając ludziom miłosierdzia. Tak, ten, który doświadczy miłosierdzia, jest w stanie zrozumieć, co to jest grzech. Nie, że my ludzi wbijemy w ziemię, jacy jesteście grzesznicy, a teraz poproś, poproś, poproś o miłosierdzie, tak? Nie, odwrotnie. Doświadczy miłości Pana Boga i Jego przebaczenia, Jego dobroci. Nie, że wypomina mu cały czas, bo tyś jest gejem, bo tyś dokonała aborcję, bo ty rozwaliłeś dom, bo ty jesteś niewierny tu i tu. Nie. Bóg mówi jedno słowo: jesteś dla mnie ważny i cię kocham. I to jest w stanie zmienić człowieka. Bóg nie daruje długu tylko, ale daje nowe życie. Ten człowiek w przypowieści doznał wolności i dług mu darowano. Darowano ci dług. Zapisane to jest w Ewangelii. Ceną tego długu jest krew Jezusa.
Wróćcie też do tekstu, do 8 rozdziału Ewangelii Jana. Tam, gdzie jest kobieta cudzołożna. To nie jest tekst najprawdopodobniej napisany przez świętego Jana. On został przez chrześcijan wycięty z Ewangelii w starożytnym kościele, bo mu nie pasowało im, że można być tak miłosiernym. Przecież trzeba pokutę pełnić. A potem wklejono z powrotem do Biblii, a wklejono do Jana, chociaż pasuje bardziej do Łukasza. Język jest bardziej łukaszowy. I komentatorzy niektórzy mówią, że to wydarzenie z kobietą cudzołożną jest zaraz przed męką Jezusa. Jezus jej przebacza, mówi: słuchaj, odpuszczone są twoje grzechy, tak, idź i nie grzesz więcej, tak, a za chwilę Jezus jest ukrzyżowany, za chwilę idzie na śmierć, bo to jest cena tej wolności tej kobiety. I teraz, kiedy przyjmuję miłosierdzie, kiedy jestem po prostu człowiekiem kochanym, to jestem w stanie kochać. Jesteśmy więc wezwani do przebaczenia. To jest akt woli, akt osoby. To nie jest często, zwłaszcza kiedy to dotyczy jakichś szczególnie trudnych spraw, coś emocjonalnego. Bo emocje twoje będą mówiły nie. Emocje często będą cię pchały, bo masz też takie zranienie przez grzech, tak? Żeby się zemścić. I dlatego potrzebujesz przebaczyć, bo inaczej nie zostaniesz uwolniony od rany. To nie jest tak, że kiedy człowiek doświadczył jakiejś krzywdy i ten krzywdziciel będzie jakoś cierpiał, to ty z dziką satysfakcją będziesz zacierać ręce, mówi, no, to ma za swoje. Tylko czy ty wtedy jesteś szczęśliwszy? Czy wtedy masz uwolnione serce? Czy wtedy masz więcej pokoju? Nie. Cierpienie jest pomnażane. Mówię, masz dziką satysfakcję i to diabelską jeszcze, ale pokoju i życia nie ma. Dlatego potrzeba przebaczenia. To jest naśladowanie gestu Jezusa. Przebaczenie nie jest zapomnieniem, ale jest uwolnieniem dwóch serc od tego złego, co się stało. Oczywiście to nie wyklucza sprawiedliwości. Zwłaszcza kiedy dotyczy to jakichś spraw karnych, jak choćby przemoc domowa, czy jakieś poważne wykroczenia materialne na przykład, to niejednokrotnie trzeba dochodzić swoich praw. Albo człowiek musi ponieść, ten oprawca, jakieś konsekwencje, tak? Ale jeżeli chcemy dochodzić swoich praw, ale robimy to z zemsty, to to jest grzeszne.
Parę tygodni temu straszna rzecz w Tyńcu się stała, tak jak w czasie koncertu chłopak wpadł do kościoła i tylko w spodenkach wyskoczył na ołtarz, zaczął tańczyć, profanując ołtarz. Zgarnęła go policja, potem nie do psychiatryka, potem sprawa karna, ale zadzwonił do opata. I ojciec opat z nim rozmawiał. I po tej rozmowie bracia wydali oświadczenie. Nie będziemy wnosić żadnej sprawy. I prosimy, żeby nie mówić już, nie pokazywać twarzy tego człowieka. Niech przeżyje nawrócenie, by spotkał Boga. To jest przebaczenie. Przebaczyć to popatrzeć tak, jak Jezus patrzy na nas. Jezus nie patrzy, żeśmy źle zrobili, że jesteśmy złymi ludźmi, tylko że źle zrobiliśmy, ale patrzy na nas z miłością. Zło dotyka nie tylko nas jako ofiar złości ludzkiej, ale dotyka również tego, który krzywdzi. On też jest ofiarą. Są trudne czasem sytuacje. I jeszcze raz powtarzam, przebaczyć nie oznacza rezygnować z dochodzenia swoich praw. Od tego też jest państwo, jego urzędy, policja, prokuratura. A my mówimy tu o postawie serca. O postawie serca. Ważne jest, żeby przebaczać. Ale jest jeszcze jeden aspekt w tym wszystkim. Ważne jest przebaczenie również sobie. Może niesiesz jakieś wyrzuty sumienia, że coś zrobiłeś w życiu, a może cały czas serce cię oskarża o to czy o tamto, a może wciąż masz o coś pretensje. To patrz na Jezusa i On cały czas mówi, ale o czym ty do mnie mówisz? Patrz na Jezusa i możesz zacząć na nowo. Módl się o przebaczenie sobie. Nie zadawajcie sobie wielkich jakichś cierpień, pokut, nie wiadomo czego. Niektórzy mówią, no tak, a święty taki to robił to, a święty to robił to, a święty to robił tamto. To, że robili, nie znaczy, że dzisiaj to jest dobre. No możesz się biczować jak chcesz. Tylko potem pamiętaj, nie idziesz na plażę, bo jeszcze twoja żona będzie mieć problemy.
Że tak cię bije, jak inni zobaczą, nie? Wiecie, nie naśladujmy w taki sposób też ludzi, którzy byli w innej kulturze, w innym mentalności społecznej i podejściu do ciała, do człowieczeństwa, do wiary też. Niezmienne z Ewangelii wynikające jest to, żeby przyjąć przebaczenie. I choćby nie wiem, jaki święty co mówił, że się trzeba biczować, chodzić we włosienicy i tak dalej. Słuchajcie, tego w Ewangelii nie ma. Tego w Ewangelii nie ma. Więc my mamy słuchać Ewangelii, a nie, że aha, to jak się będę biczować, to już będę lepszym człowiekiem. No bo niektórzy tak podchodzą. Będę naśladować w zewnętrzny sposób. A o co chodzi w przebaczeniu sobie, ludziom i w przyjęciu przebaczenia od Boga? Chodzi o odkrycie miłości, chodzi o serce. Jak więc dojść do przebaczenia? Proś o taką łaskę, o taki dar, bo bez Boga nie jesteś w stanie ani przyjąć przebaczenia, ani przebaczyć. Uznaj krzywdę, która została ci wyrządzona. Tak, skrzywdziłeś mnie. Tak, skrzywdziłem cię. Popatrz z miłością na siebie i na drugiego człowieka i wypowiedz słowo przebaczenia. Jak to możesz zrobić, zrób to bezpośrednio do osoby, która cię skrzywdziła. Jeśli to jest niemożliwe, powiedz w modlitwie: przebaczam w imię Jezusa tej i tej osobie. I pobłogosław. Pobłogosław, by Jezus był hojny w dobroci dla tych, którzy nas skrzywdzili. Przebaczajmy, bo Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Dwa dopowiedzenia. Przebaczenie nie zawsze prowadzi to między ludźmi do odbudowy relacji. I to nie jest tak, że przebaczam, a to już muszę pić kawę z tym człowiekiem. Nie zawsze tak będzie. Czasem tak się uda, ale niejednokrotnie tak nie wyjdzie. Albo kiedy jest na przykład wspomniana przemoc domowa, czy jakieś przestępstwa straszne, tak, czy na przykład przestępstwa seksualne, tak, to przebaczenie też jest konieczne ze strony osoby skrzywdzonej, ale trudno oczekiwać, że potem nie wiadomo, jaka będzie taka relacja kumpelska, przyjacielska, choć nie jest to wykluczone. Więc to jest pierwsze dopowiedzenie, że przebaczyć nie oznacza, że od razu muszę być, teraz taki będzie przyjaciel z tego drugiego człowieka. Drugie dopowiedzenie to jest to, co nazywamy zadośćuczynieniem.
To nie chodzi o zapłatę. Wobec Boga już powiedziałem, zrobić dobry czyn. Panie, ja naprawdę chcę z Tobą iść. Panie, ja naprawdę przepraszam Cię za grzechy. I to jest zadośćuczynienie wobec Boga. A zadośćuczynienie wobec ludzi to jest naprawić krzywdy. I to jest obowiązek. Jeżeli ktoś cierpiał materialnie przez ciebie, powinieneś naprawić tą krzywdę. Jeżeli ktoś miał zepsuty wizerunek przez ciebie, to masz obowiązek naprawić, żeby ten wizerunek był dobry. I to nie jest tak, że pójdzie człowiek do spowiedzi i najlepiej, żeby dostał 10 zdrowaś Mario. Pokuta nie musi być modlitewna. Może trzeba czasem po prostu tak, że muszę naprawić, tak? Mówiłem źle o tej osobie. Tak, to pokutą będzie to, że teraz wszystkim powiesz odwrotnie. To jest to naprawienie krzywdy, to jest to zadośćuczynienie. Jeśli ktoś na przykład poniósł jakieś inne szkody, napraw to. Nie jesteś w stanie wynagrodzić, ale jesteś w stanie uczynić dobry czyn wobec tej osoby. I to jest potrzebne, żeby przyjąć miłosierdzie. Tu nie chodzi tylko o modlitwę, o coś duchowego. Tu chodzi o życie. I myślę, że to słowo dzisiaj jest wielkim darem na modlitwę o uzdrowienie. Będziemy się modlić przede wszystkim dzisiaj o zdolność do przebaczenia. Brak przebaczenia zamyka na dary Boże. Uniemożliwia uzdrowienie wewnętrzne, uzdrowienie emocjonalne, ale też zamyka na uzdrowienie fizyczne. Dlatego jednym z poważniejszych i podstawowych uzdrowień, które jest dla człowieka, to jest uzdrowienie do przebaczenia. I o to się dzisiaj módlmy.